Jesteśmy w Korczynie. Piękna, senna miejscówka niedaleko Krosna, piękne okolice, które warto odwiedzić z kilku powodów, bo i zamek w Odrzykoniu, czyli legendarna zemsta Aleksander Fredro, tutaj to wszystko się działo naprawdę, żeby nie było. Również obok rezerwat Prządki, można zatrzymać się w drodze w Bieszczady, wystarczy tylko troszeczkę z głównej drogi zboczyć. Ale dzisiaj nie o tym. Niesamowite miejsce. Miejsce, gdzie jeżeli traficie, jeżeli się wchodzi tutaj raz, to chce się wracać. Największa pijalnia czekolady nie tylko w regionie, nie tylko w Polsce, ale prawdopodobnie w Europie i jedna z największych na świecie. Tutaj w Korczynie. Kto raz tutaj wejdzie, chce wracać. Wchodzimy. Już tutaj na tym niepozornym korytarzu czuć, że coś się święci. I tak naprawdę szaleństwo zaczyna się za tym progiem. To zupełnie inny świat. Na ścianach czekolada pod różną postacią, różnej wielkości, z różnej okazji, o różnych gabarytach. I tak w tym całym wielkim pomieszczeniu, gdzie dzieją się no naprawdę czekoladowe rzeczy niewyobrażalne. Setki propozycji o różnych kształtach i również te pływające. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest największy wodospad czekolady w tej części świata. Mówię zupełnie poważnie, do tego jeszcze wrócimy. Co jeszcze jest największe? Tutaj Korczyna okazuje się, że jest stolicą czekolady pod różną postacią nie tylko Polski, nie bójmy się tego słowa, ale i Europy. Ua! Największa tabliczka czekolady w Polsce. I to produkowana seryjnie, oczywiście w bardzo małych ilościach, duże tabliczki czekolady. No niesamowity prezent, jak ktoś kocha czekoladę. Będziemy tutaj dzisiaj dosyć długo, dla nas, dla Was trochę krócej, ale będziemy się starali opowiedzieć, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Jest bardzo słodko. To niesamowite miejsce musiał ktoś kiedyś wymyśleć, musiał ktoś kiedyś stworzyć, no i musi cały czas się to wszystko rozwijać. Jest z nami twórca tego przybytku, bardzo słodkiego, mistrz Mirosław Pelczar. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Mnie również, może nawet bardziej. Panie Mirosławie, oczywiście standardowe pytanie. Mistrzu, jak to wszystko się zaczęło?
Zaczęło się tak naprawdę 9 lat temu od produkcji czekolady. Generalnie z czekoladą jestem związany, że powiem, od prawie 18 lat, ale generalnie, że tak powiem, tą przygodę, że tak powiem, cały czas rozwijałem i od 9 lat, że tak powiem, prowadzimy razem z żoną zakład, fabrykę czekolady, taką rzemieślniczą oczywiście, gdzie ręcznie produkujemy na co dzień różnego rodzaju czekolady klasy premium, także od pralin, trufli, figurek.
Muszę od razu zapytać, bo miejsce robi niesamowite wrażenie. Pan jako cukiernik, kto to wymyślił w ogóle? Kto to realizował? Czy korzystaliście z jakiegoś mistrza designu, czy po prostu gdzieś tam w alkowa żona wieczorem w nocy, śniadanie, kolacja, nie śpią i wymyślają te wszystkie cuda? Kto?
Ja jestem generalnie...
Uwaga, uwaga i teraz ode mnie brawa.
Jak się wchodzi do pijalni, to od razu zwraca się uwagę na te tory, przy których stoimy, bo ten pociąg krąży dookoła całej pijalni.
Dokładnie tak. Jest to jedna z licznych naszych atrakcji. Przede wszystkim została stworzona dla dzieci i ten pociąg jeździ.
Czyli nie ma jakiegoś ukrytego tutaj powodu, że składacie razem tutaj z rodziną kolejkę. Nie. Po prostu to jest taka atrakcja dla najmłodszych i starszych, żeby coś się działo i faktycznie się dzieje.
Tak. Dokładnie. Zawsze nam się kolejki też podobały, dlatego komponowaliśmy taką małą skalę, chociaż to jest największa skala taka kolekcjonerska właśnie do naszego obiektu.
No dobrze, ale jest jeszcze tutaj obok coś, o czym dotychczas nie mówiliśmy. Ja o tym wspomniałem chyba na początku programu, ale jest jeszcze jedno, delikatnie mówiąc, no nie powiem, że szaleństwo, ale coś, co wzbudza mocne zainteresowanie i w okolicy, ba, nie tylko w regionie, nie ma takich rzeczy, czyli galeria samochodów.
Tak, galeria samochodów wyścigowych, filmowych, bajkowych. Jest tam około w tym momencie 22 samochody, wszystkie jeżdżące, prawdziwe, także można to wszystko zobaczyć na żywo.
Wystarczy wyjść z pijalni i obok jest galeria tych odjechanych samochodów.
Parę kroków. Oczywiście, dokładnie, w innym budynku, jak najbardziej.
I to są samochody, które są w większości oryginalne.
Tak, oryginalne, w większości pościągane z USA.
W pijalni znajduje się mnóstwo zaskakujących maszyn, których działanie dla mnie jest dużą tajemnicą i zatrzymaliśmy się przy takim wynalazku. Do czego to służy?
To jest urządzenie, bardziej maszyna do komponowania własnej czekolady. Także poprzez proces tutaj naciskania na monitorze, przez taką aplikację naszą wymyśloną, możemy sobie skomponować własną czekoladę i zabrać ją do domu według naszych ulubionych smaków, na przykład.
Czyli dużo dobrej zabawy, zwłaszcza dla najmłodszych, a potem jeszcze wychodzi się z jedynym niepowtarzalnym, indywidualnym prezentem, spersonalizowanym, jak to niektórzy mówią.
Oczywiście.
No super, wypas, ale to nie jest jedyna tego typu maszyna tutaj.
Tak, tak. Nie, jest tych atrakcji dużo więcej, także pokażemy je za chwilkę. Tutaj komponujemy swoje opakowanie. Opakowanie z własnym zdjęciem, które tutaj widzimy. To jest taki wzór opakowania, czyli duża czekolada.
No właśnie, o, nie zauważyłem. Czyli tu jest normalnie taka trochę bardziej wypasiona fotobudka, robi się wspólne zdjęcie i potem się wrzuca to zdjęcie na opakowanie czekolady.
Tak jest. Dokładnie tak.
To co, wspólna fota?
Oczywiście.
Każdy, kto tutaj przychodzi do pijalni, musi zatrzymać się w tym miejscu. Musi zatrzymać się w tym miejscu, ponieważ <laughs> to miejsce robi takie wrażenie, że generalnie ja tutaj mi to łydki drżą, jak widzę. To jest największy wodospad czekolady, przynajmniej pod tą szerokością geograficzną.
No w Polsce tak, na pewno tak. To mamy, że tak powiem, można powiedzieć, że sprawdzone, bo to jest nasza konstrukcja. Wysokość 2,30, przez godzinę przelewa się też bardzo duża ilość czekolady, bo 230 gram,
Ile się przelewa?
230 kilo, przepraszam, 230 kg przez godzinę. Oczywiście w obiegu zamkniętym, także ona spłynie i kaskadowo spływa.
Czy wy czujecie, w jakiej jestem teraz sytuacji? Stoję obok setek kilogramów płynącej czekolady i ja nie mogę tego liznąć?
Nie mogę. Tutaj nie bez powodu stoi tabliczka dekoracja, proszę nie dotykać. Myśmy to rozkminiali wcześniej. Oczywiście przygotowałem się, zapytałem pana Mirka i ja muszę to powiedzieć, jak ktoś się tu pojawi, ta tabliczka jest po to. To jest prawdziwa czekolada, ale tu się dba ekstremalnie i o bezpieczeństwo, i o to, żeby te produkty można było spożywać. Tego nie można. To jest na zewnątrz, jakieś zarazki, coś tutaj lata, to jest tylko na pokaz, ale ręka świerzbi. To jest prawdziwa czekolada. Czy wy to wyobrażacie sobie? To płynie. Ja stoję obok tego i nie mogę tego dotknąć. To jest dla mnie katorga. I to jest prawdziwa smak. Mogę tak powąchać tylko?
Jasne, oczywiście, proszę bardzo.
No, prawdziwa. Prawdziwa. Ile smaków czekolady w tym momencie, jeżeli pan jest w stanie się tutaj określić, mogę wchodząc do pijalni kupić ich, zabrać ze sobą.
Ciężkie pytanie, na pewno dużo. Tak.
Ale idziemy raczej w setki niż w dziesiątki.
Setki, tak, w setki, w setki, w setki, tego jest bardzo dużo. Nie jestem w stanie stwierdzić, że to jest 100, 200 czy na pewno.
Rozumiem, bo to cały czas sytuacja na bieżąco jest rozwijana.
Tak.
No dobra, ale taka pierwszy smak pana autorski, pewnie ten sprzed wielu, wielu lat. To co to było?
To był smak, kiedy stworzyliśmy firmę 9 lat temu. Ta czekolada jest dzisiaj za mną tutaj na stojaku, proszę bardzo. Jest to czekolada
No dobra, powiedzmy prawdę. No ustaliliśmy, że to powiemy, ona nie, że tak przypadkowo tu stoimy. To sytuacja była trochę sfingowana z tą czekoladą. No i co to za smak?
mięta żurawina, gorzka czekolada. Mówię szczerze, to była pierwsza nasza autorska tabliczka i do dnia dzisiejszego cieszy się ogromną popularnością i można powiedzieć, że jest hitem sprzedaży. Gorzka z miętą żurawiną.
Mówiliśmy o smakach czekolady, ale teraz trzeba zobaczyć, co oni tutaj kombinują z kształtami, bo te też są nietuzinkowe. Chodźmy. Jak się okazuje, pijalnia na czekoladę to nie tylko jest spożywanie na dziesiątki, setki sposobów, ale również można tutaj brać udział w warsztatach, czyli dowiedzieć się, jak czekolada powstaje, ba, nauczyć się samemu małe co nieco. I jesteśmy właśnie obok takiego miejsca, gdzie takie zajęcia się odbywają, tak?
Oczywiście, dokładnie. To jest jedna z takiej pracowni, także zapraszam, pokażę, jak to wygląda.
No to wchodzimy.
Otwieramy nasze magiczne drzwi i zapraszam.
Kręcenie jest, dobra, nie jest tak łatwo wejść do środka, dziękuję.
Tak jest, proszę bardzo.
No, moi drodzy, znowu totalna akcja z ilością niesamowitych zapachów. No nie bez powodu, bo znajdują się tu cudeńka, które zostały, rozumiem, wyprodukowane dosłownie przed chwilą przez biorących udział w warsztatach. Kto może w nich brać udział?
Tak naprawdę każdy może brać udział w takich warsztatach od małego dziecka po dorosłą osobę. Jak to wygląda? Wygląda tak, że trzeba się umówić odpowiednio, że tak powiem, dzwoniąc pod numer telefonu.
Czyli rodzina, klasa, szkoła.
Rodzina, dokładnie wycieczki, klasa, jak najbardziej, klasy, to tak jak najbardziej duże grupy, mniejsze grupy, nie ma tutaj ograniczeń.
No ale tu wszyscy się mieszczą, na przykład jak jest jakaś cała klasa, bo widzę, że tak no kilkanaście osób może tu pracować, prawda?
Na tej pracowni robimy taką grupę około 10 osób, większe grupy przyjmujemy na obiekcie, wówczas wtedy jest to inaczej zorganizowane i tam robimy duże grupy przedszkolne, szkolne, także nie ma problemu.
Co to jest w ogóle tutaj? Nie mogę.
To są trufle, trufle ręcznie robione o smaku szampana z delikatną nutą maliny, czyli fajny, słodki smak przełamany szampanem. Jak najbardziej, koniecznie.
Uwaga!
To trzeba spróbować.
Nie prowadzę dzisiaj samochodu.
Jasne.
<laughs> Z szampanem, tak?
Szampanem, dokładnie.
Chyba nie trzeba dawać komentarza.
Pijalnia czekolady, nie tylko mocne i radosne spożywanie, ale okazuje się, że jest tu mnóstwo ciekawych punktów związanych z historią, nie tylko jak się tą czekoladę tworzy, ale w ogóle skąd się bierze czekolada, z jakich roślin powstaje i naprawdę chwała panu Mirkowi, że młody człowiek jak się tu pojawia, to czegoś może się nauczyć. Za nami model, no nie wyrosłoby tutaj drzewo, drzewo kakaowca, tak dokładnie wygląda. Jest też fajna mapka, która pokazuje skąd czekolada przybywa nawet tutaj do Korczyny, bo i Indonezja, i Afryka, i Ameryka Południowa i to są podstawowe miejsca, gdzie taki drzewo kakaowca rośnie i stamtąd ta podstawa dobrej czekolady się bierze.
Ameryka.
Panie Mirku, czy w waszych czekoladach są jakieś dodatki z Podkarpacia?
Dobre pytanie, ale oczywiście jakby nie inaczej jest.
No. Czyli?
Dereń, podkarpacki dereń.
Dereń podkarpacki. Proszę Państwa, ja teraz już uprzedzam, że niebawem w jednym z filmów tej naszej serii pojawi się dereń podkarpacki w roli głównej. Ale to już niebawem. No i nastąpił ten moment, kiedy czas się pożegnać. My wyjeżdżamy, ale wrócimy tutaj i mamy nadzieję, że po tym krótkim filmie zrozumieliście, że pijalnia w czekoladę w Korczynie to nie jest takie zwyczajne miejsce. Udało mi się zebrać ekipę, która w pocie czoła tworzy to niesamowite miejsce i powoduje, że jest tutaj nie tylko smacznie, ale i słodko.
Zapraszamy!